Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Janusz Ruletuwa, a oto nasz dzisiejszy przepis. Przygotuj się na chipsowego potwora. czterdzieści mililitrów tequili, dwadzieścia pięć pomarańczowego, piętnaście mililitrów ananasowego, ginger beer, trzydzieści mililitrów szczypta soli oraz pokruszone chipsy solone. Ciekawy przepis, podoba mi się, że Ernesto nie odmówił. Myślę, że Ernesto tutaj coś tam ugotował, ale mam wrażenie, że delikatnie zinterpretuję jego słowa, bo posypanie na górze koktajlu chipsami to jest tragiczny pomysł, dobry, żeby się udławić drinkiem. Więc ja pokażę taką bezpieczniejszą wersję, jak zrobić tak, żeby jednak to było wyczuwalne. Zostańcie ze mną. Dlatego mój plan to przygotowanie sobie rima, takiego jakby chciał Ernesto. To znaczy, wezmę sobie szczyptę soli i sobie posypię. Taka solidna szczypta soli. I do tego, zgodnie z jego życzeniem, trzy chipsy solone. Haum! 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 I sobie rozgniotę rozgniataczem. Kurwa, wracaj tam. I oto takim połączeniem soli i chipsów zrobiłem sobie taką, taką mieszankę studencką. Hop. I zrobię sobie z niej po prostu rim. Jest to bezpieczniejsza opcja niż dosypywanie chipsów. Znaczy bezpieczniejsza, no po prostu przyjemniejsza. Obficie sobie limonkuję. A i do limo, do, i do wow, kurwa. <laughs> A i do tequili limoneczka siądzie. Jak najbardziej. Fajnie, że sobie tam napsrałem jeszcze do środka. Ta limonka jakaś taka strasznie bogata była we wszystko i mi najebała jakieś gówno do środka. No i sobie obtoczę. Proszę bardzo. Oto solno-chipsowy rim. Specjalnie dla Ernesto. No i kontynuując z przepisem, zgodnie z wolą Ernesto, wstrząśniemy to sobie. Pau. Wow. Tej tequili sobie damy czterdzieści mililitrów. Sok pomarańczowy, świeżo wyciśnięty i sobie go damy dwadzieścia pięć mililitrów. Łup. Sok ananasowy, również świeżo wyciśnięty. I jego sobie damy piętnaście. Łup. No i Ernesto chce, żeby tam ginger beer dodać i wstrząsnąć, ale nie, nie, nie. Ja wiem, jakie on ma plany. Ja tu nie mam zamiaru wybuchnąć ku jego uciesze, więc lód z zamrażarki wstrząsam.
I teraz tak, do tej szklaneczki, co wcześniej zrimowałem delikatnie, u, wrzucam sobie sześcianik lodowy. No i co? Łup, odcedzam pojedynczo. Podwójne odcedzanie, tylko gdy wstrząsanie. No i pięknie miejsce zostało na ten tak zwany ginger beer. One łopa. Oczywiście nie otwarło się, ale i tak somehow prysło mi na rękę. No i topik z ginger beeru. Coś tam pierdolił o trzydziestu mililitrach. W dupę mnie może pocałować. I oto jest chipsowy potwór. Skosztujmy. Doskonałe. Jak Państwo widzą, naturalnie brew mi się unosi. Jedna, bo tak umiem. Mianowicie, kur, całkiem dobre to jest. Znaczy tequila, no nie będę kłamał, też użyłem tutaj tego ginger beeru. Serdecznie polecam. Najlepszy ginger beer, jaki dotychczas piłem. Fever Tree jest kosmicznie dobrym ginger beerem. Ale ciekawą reakcję to wchodzi. Tequila, ginger beer, sól. No rim z soli to jest znana sprawa przy tequili. Brakuje tu głębi. Definitywnie. Sam koktajl jest troszeczkę płaski. Brakuje tu głębi. Sam koktajl jest troszeczkę płaski. Aczkolwiek nie będę kłamał. Jest dużo lepiej niż się spodziewałem. Te solone chipsy z tą solą <laughs> zrobiły całkiem dobry rim. Problem jest taki, że szybko się kończy. A bez tego rimu ten koktajl niestety troszkę, troszkę upada. Ale doceniam próbę tutaj. To ten pomysł był strasznie z dupy z tymi chipsami, a wyszedł koktajl, który może mieć potencjał. Muszę przeanalizować tą koneksję z chipsami używając chipsa. Hm. Ciekawe, ciekawe. Śmiesznie się tym popija chipsy. Brakuje tu czegoś ewidentnie, ale za tą próbę i za ten, <laughs> za te, za, za to, że <laughs> drink z chipsami i, i tutaj punktuje wyżej niż większość drinków, która miała całkiem normalne składniki. To jest ciekawe. Za to szapoba. No nie mogę dać zbyt wysokiej oceny, bo to nie jest aż takie dobre, ale <laughs> z zaskoczenia mnie wzięło, bo ja byłem już gotowy iść tam żygać, a w sumie nie trzeba. Także Chipsowy potwór sześć na dziesięć. Generalnie płaski, szału nie ma, ale prezencja z tym <laughs> rimem chipsowym kino. Czy byłby lepszy, gdybym posypał to chipsami po prostu? Może, ale nie mam zamiaru próbować. Pływające kawałki chipsów w koktajlu raczej nie poprawiają jego generalnej oceny. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Au, au, au.